Cześć, witam wszystkich z tej strony Ghost Rider. Dawno nic nie było na kanale. Dzisiaj nowy film, nowa powtórka, w której w roli głównej wystąpi ten oto, ten oto czołg. Czołg z drzewka włoskiego, który znajduje się jako nagroda, jedna z nagród w, w obecnym, w obecnym sezonie Battle Passa. Czołg Turan dwa. Pomimo tego, że znajduje się w, w drzewku włoskich, czołg na, na battle ratingu dwa trzy, jest ciekawostką to, że to nie jest czołg włoski, tylko, uwaga, uwaga, w zasadzie powinienem ten, ten film zacząć od słów Jó napot kívánok, czyli po węgiersku dzień dobry. Tak, to jest czołg węgierski, czołg Turan, czy też jak jego pełna nazwa brzmi czterdzieści M Turan. Był czołgiem, był projektem czołgów węgierskiego z lat drugiej wojny światowej. Węgrzy postanowili skonstruować własny pojazd pancerny, który mógłby być użyty w ich wojsku i zdecydowali się wykorzystać jako podstawę konstrukcji, wykorzystać projekt czeskich zakładów Skody, dokładnie czołg, prototypowy czołg T dwadzieścia jeden, który z kolei miał pow-, miał powstać, czy też powstawał na bazie L T wzór trzydzieści pięć, czy też po czesku lekki tank wzór trzydzieści pięć, jak jest trzydzieści pięć po czesku, nie mam pojęcia. W każdym razie na, na podstawie, na podstawie właśnie L T, L T trzydzieści pięć zbudowano projekt czołgu T dwadzieścia jeden już po zajęciu Czechosłowacji przez, przez Niemcy. I z kolei właśnie, przepraszam, i z kolei właśnie prototyp czołgu T dwadzieścia jeden został również przekazany Węgrom. Na jego podstawie Węgrzy postanowili zbudować swój pojazd i zrobili, i zrobili coś, tak, co właśnie nazwali Turan. Ponoć Turan to jest, to jest imię jakiegoś legendarnego rycerza węgierskiego. W każdym razie czołg, czołg powstał. Czołg powstał, przeszedł przez fazę prototypu i wszedł do produkcji. Docelowo miały powstać jego trzy warianty, Turan jeden, dwa i trzy. Miały się one różnić, miały się one różnić przede wszystkim uzbrojeniem oraz opancerzeniem. Na pewno powstał czołg Turan jeden, który był uzbrojony w armatę czterdzieści milimetrów. Natomiast, no, ponieważ Węgrzy stwierdzili, że będzie troszkę za słaby, to zbudowali jego rozwinięcie, czyli Turan dwa, który jest właśnie obecny, obecny w grze. Turan, który miał być jakby, hmm, jakby czołgiem średnio ciężkim, aczkolwiek jak im to wyszło, no cóż, trochę po węgiersku.
W każdym razie projekt, projekt powstał, projekt przeszedł fazę testów, projekt został wdrożony do produkcji i nawet skonstruowano kilkaset, kilkaset tych czołgów. Wzięły nawet one udział w walkach pod koniec lat czterdziestych w składzie pierwszej i drugiej dywizji pancernej Armii Węgierskiej. No cóż, czy to były czołgi dobre? No, patrząc na to, że pancerz nitowany o grubości pięćdziesiąt milimetrów w porównaniu z, z pancerzem czołgów, z którymi się miały te, te pojazdy zetknąć, czyli czołgów rosyjskich, no nie dawał im chyba zbytnich szans na, na przeżycie. Na pewno, na pewno armata, która, która została w tym czołgu zastosowana, czyli siedemdziesiąt pięć milimetrów, miała możliwość zwalczania na bliskich dystansach czołgów rosyjskich, głównie T trzydzieści cztery, bo z czołgami ciężkimi no, poradzić sobie na pewno ta, ta armata nie mogła. Przede wszystkim być może dlatego, że jakby podstawą tej armaty, czy podstawą konstrukcji tej armaty było to, że to nie była armata czołgowa. Bo tak jak wspomniałem wcześniej, Turan jeden był wyposażony w armatę czterdzieści, czterdzieści milimetrów, ponieważ wojsko węgierskie stwierdziło, że, że to nie wystarczy, postanowiło tą armatę zmienić. Problem polegał na tym, że Węgry nie produkowały, nie produkowały własnej armaty przeciwczołgowej, więc zastosowano, zastosowano no, taki środek przejściowy, po, po prostu zastosowano armatę, polową armatę, która była w użyciu od czasów pierwszej wojny światowej. Oczywiście no, nie można było jej tak po prostu wsadzić po prostu do, do czołgu. W związku z powyższym zostało to zlecone, zostało to zlecone zakładom Skody. Dokonano modyfikacji w konstrukcji, w konstrukcji czołgu, powiększono nieco wieżę i wsadzono, i wsadzono po prostu armatę polową, armatę siedemdziesiąt pięć milimetrów do, do, do istniejącego czołgu Turan. Tak powstał Turan dwa. Turan trzy, który miał być czołgiem już jakby przystającym do realiów pola walki, miał mieć, miał mieć zmienioną armatę już na długolufową armatę siedemdziesiąt pięć milimetrów albo osiemdziesiąt osiem, nie pamiętam. W każdym razie ten, to, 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 ten czołg Turan trzy nie powstał. Powstał tylko Turan dwa, czy powstał tylko prototyp, natomiast Turan dwa powstał i, i został wdrożony, i został wdrożony do produkcji.
Tak jak powiedziałem, czołgi wzięły udział w walkach. Pierwsza i druga mm, dywizja pancerna była w nie wyposażona i w roku czterdziestym czwartym właśnie starły się z czołgami, z czołgami sowieckimi. Efektem, oczywiście, efektem tych walk było to, że ten Węgrzy musieli się wycofać i też pewna ilość czołgów Turan oraz in, kolejnego czołgu węgierskiego, czołgu lekkiego Toldi, zostały też przejęte między innymi przez armię, przez armię rumuńską. Do dzisiaj zachował się jeden, jeden egzemplarz czołgu Turan, Turan dwa i ten czołg jest eksponowany w Muzeum Czołgów w Kubince. Teraz tak, to dzisiejsza powtórka to jest próba moja realizacji, realizacji wyzwań Battle Passa. Chodzi o wyzwanie łamacze blokady. To wyzwanie zakłada użycie w dwudziestu misjach czołgów z obecnego, z obecnego Battle Passa, ponieważ jest to pierwsze, jest to pierwszy pojazd, który, który zdobyłem w, tego, w tym, w tym Battle Passie, a więc postaram się tutaj Wam pokazać, jak, jak może wyglądać gra tym czołgiem. Także pierwsza, pierwszy filmik z Turana. E, zaczynamy bitwę. Mapa Synaj. Ukryję, ukryję tylko markery, ponieważ jest to powtórka w trybie realistycznym, więc tak jak tryb realistyczny to zakłada, chcę też, żebyście mieli jakby mm, widok tego, tak jak to wygląda w grze. Um, zdecydowałem pojechać na punkt C i spróbować swoich sił w starciu, w starciu z przeciwnikiem. Nasze czołgi, jak widzicie, e, nasze czołgi, jak widzicie, zdecydowały się głównie zaatakować drugą flankę. E, główny atak poszedł na strefę A. Jakieś tam e, okruszki pojechały na, na środek mapy. Natomiast kilka czołgów, naszych czołgów prze-, postara się przejąć strefę C. Zobaczymy, jak wygląda tutaj sytuacja. Widzimy, że pierwszy czołg, pierwszy czołg przeciwnika już podjeżdża. Strzał mój troszeczkę za wysoki.
Kolejny strzał z jakimś tam dozą sukcesu. Wiedziałem, że on się tam ukrył za, za tym namiotem. Jak, jak możecie zauważyć, strzelam głównie pociskami kumulacyjnymi, co ma też oczywiście jakby swoje ewidentne zalety, natomiast ma też kilka wad. Chodzi o to, że pociskiem kumulacyjnym nie jesteście w stanie trafić w czołgu przez jakąś przeszkodę. No, on się rozbije na przeszkodzie i, i wybuchnie. Nieprzyjacielski T dwadzieścia osiem wyeliminowany. Pocisk kumulacyjny ma dziewięćdziesiąt milimetrów, w tym czołgu ma dziewięćdziesiąt milimetrów penetracji pancerza, niezależnie od dystansu, więc no, T dwadzieścia osiem nie jest partnerem do rozmowy. Następny kandydat na złom. Dzień dobry, do widzenia. Next please. Nasze czołgi, e, pomimo tego, że stoją w gromadzie przy punkcie C, e, punkt C został przejęty przez, e, przez przeciwnika. Tutaj widzicie na mapie, że jest ten obecnie czołg średni, który właśnie wyparował. Jakiś czołg ciężki. Jak jeszcze nie wiedziałem, e, nie wiedziałem, co to za czołg. On właśnie zlikwidował e, naszego jednego towarzysza. Tutaj ten przeciwnik został mi sprzed nosa zdjęty. Nasza, e, nasza pelotka tutaj ambitnie, ambitnie działa. Ja zdecydowałem się przejąć strefę, ale o, o, dzień dobry, czołg francuski, Char B jeden. E, Char B jeden na tym battle ratingu jest dość niebezpiecznym przeciwnikiem, chociażby dlatego, że, że jak na warunki czołgów na, na tym battle ratingu ma gruby pancerz. E, tutaj zdołało, udało się go przebić we włas kierowcy. Próbowałem mu w tym momencie usunąć, że tak powiem, z funkcjonowania tą armatę, która faktycznie jest dość niebezpieczna. Co prawda, jak widzicie, mam jeszcze wieżyczkę z, z działkiem trzydzieści siedem milimetrów, z działem trzydzieści siedem milimetrów, ale, ale nie zdążył jej użyć, został wyeliminowany na żabie udka. Przejmujemy strefę. Zawsze to parę punktów. Jak widzicie poniżej w powtórce mój dotychczasowy wynik dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery punkty doświadczenia i jedna strefa przejęta i trzy fragi. No i ponieważ tutaj mamy, te, mamy sprawę wyczyszczoną, prawda? O, do widzenia, dziękuję. Następny proszę.
Czwarty czołg na złom, no ale niestety udało się uszkodzić mu mój silnik. Naprawiamy się. Szczerze powiedziawszy, tutaj miałem nadzieję, że, że to S U siedemdziesiąt sześć pomoże mi się naprawić, ponieważ od ostatniej aktualizacji naprawiać możecie każdy jeden czołg na mapie, nie tylko czołg, z którym gracie aktualnie w oddziale. Eee, możecie naprawiać każdego jednego sojusznika na polu walki, niezależnie od typu, od typu pojazdu. Wcześniej, e, jak e, prawdopodobnie zdajcie, e, pamiętacie, czy zdajecie sobie sprawę, naprawiać każdy, każdy pojazd na, na tym mogę, na polu walki mogły naprawiać tylko lighty. Obecnie możecie podjechać do każdego jednego sojusznika, który ma w kłopotach i, i pomóc mu. Jedziemy dalej. E, tutaj widziałem, że coś strzela, nie wiedziałem tylko, jak się ustawi. W międzyczasie zauważyłem tutaj B T. No to poczekajmy sobie na, na przyjazd tego pana. B T chyba zorientował się, że, e, że jakiś tutaj przeciwnik stoi mu za głazem, więc próbował chyba zorientować się lekko w sytuacji. Wyjeżdża, bum, ptysiu na złom. Do widzenia. O, następny próbuje swoich sił. Zablokowałem się tutaj na murze. Strzał za strzał, dobranoc, cześć, fajnie było. Tutaj Ziz próbuje swoich sił. Poobijał mnie, poobijał mnie. I, i, i nic. Bum. Następny, dobranoc. I kolejny B T wyjeżdża. Dobra, ptysiu, koniec z tobą. Osiem, e, osiem pojazdów zniszczonych. Moja załoga wygląda totalnie na czerwono. Tutaj możecie sobie zobaczyć. Dwa trupy, reszta na czerwono-pomarańczowo. Ha, czyli można powiedzieć, że jest to e, sytuacja dość nieciekawa. W międzyczasie nasza drużyna ogarnęła, e, ogarnęła sprawę w środku i na prawej flance. Pchamy dalej. E, zrobię tutaj coś, czego staram się e, z reguły nie robić. E, czyli podjechać, podjecham, podjeżdżać tutaj na ich, e, blisko ich spawna, aczkolwiek osobiście nie lubię spawn campów. O, francuska pelotka, dzień dobry. Do widzenia.
Samoloty fruwają, czołgi wybuchają, grill się grzeje. Powtórka dość ładna moim zdaniem. Jest dziewięć fragów zrobionych. Udało się nie zginąć, jak do tej pory. Tutaj gotuje się Sherman. Ponieważ jest to troszeczkę nudny fragment, spróbuję popchnąć. I ponieważ e, to był trop, a nie, ten to trop. I koniec, koniec bitwy, wygrana. Moim zdaniem bardzo ciekawa. Tutaj możecie zobaczyć e, wyniki. Pierwsze miejsce e, w drużynie. dziewięć fragów, jeden punkt zdobyty. Całkiem fajna bitwa. A ponieważ jest to czołg e, jakby z kategorii premium, czyli e, nie znajduje się w normalnym drzewku, tylko jest jakby nagrodą, czyli działa jak czołg premium, więcej kredytów, więcej doświadczenia, super happy, mega, cud miód, orzeszki. Dziękuję. Chciałem Wam to właśnie pokazać rozgrywkę Turanem. Pokazuję, jak to, że to może być fajny czołg, zwłaszcza na swoim battle ratingu. Możecie nim sporo zdziałać. Zapraszam do komentowania. Każdy komentarz mile widziany. I jak wcześniej mówiłem, powiedzcie, co robię źle, co mogę zrobić lepiej, żeby te filmy stały się dla Was bardziej atrakcyjne. Zapraszam, pozdrawiam, dziękuję.